Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo kropka net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Wymiana amortyzatora lewego przodu w Mazda dwa z lat dwa tysiące dwa do dwa tysiące siedem to zadanie wymagające cierpliwości i konkretnego zestawu narzędzi. Sprawdź, czy amortyzator pękł lub stracił skuteczność. Charakterystyczne objawy to nieprawidłowe drżenie, brak kontroli w ruchu drogowym lub widoczne ślady zużycia. Aby zacząć, przygotuj podnośnik, podkładki do samochodu, klucz imbusowy, klucz wkrętakowy i nowy amortyzator. Najpierw podnieś przednią lewą część samochodu, ustaw ją na podkładkach i usunięcie koła. Następnie rozłóż zawieszenie, zdjęcie tylnej tarczy hamulcowej, rozłączenie przewodów hamulcowych i usunięcie tylnej płyty. Uświj amortyzator z mocowania poprzez rozkręcanie śrub mocujących i delikatne wyciągnięcie go. W momencie montażu nowego amortyzatora upewnij się, że pasuje do modelu, sprawdź numer zamawiający lub wymiary. Zainstaluj nową część, zaciskając śruby mocujące, przywróć tarczę hamulcową i przewody, a następnie złożenie koła. Upewnij się, że wszystkie połączenia są szczelne i mocne. Cały proces zajmuje około godziny, ale zależy to od Twojej doświadczenia. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod Q R, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.